Jest czwartek, 9 czerwca, minęła godzina 21:50. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Konrad Moreno. Czas na losowania. Warto grać w zdrapki. Postąpcie Państwo tak jak nasz grający w Kielcach w zdrapkę Gwiezdna Fortuna. Zdrapał główną wygraną w wysokości 500 000 złotych. Do wygrania w zdrapce Gwiezdna Fortuna jeszcze jedna wygrana tej wysokości oraz wysokie wygrane innych stopni, np. 6 po 10 tysięcy złotych. Aktualna pula na wygrane wynosi ponad 10 900 000 złotych. Więc informacje o zdrapce na stronie lotto.pl. A do soboty wszystkie wygrane w Multi Multi przy typowaniu 8 liczb są o połowę większe, a więc zamiast 22 tysięcy złotych można wygrać 33 tysiące złotych i to w tej samej cenie zakładu. Zapraszam do gry. W kasecie maszyny losującej mamy 80 kolejno ułożonych kul, bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę. I losujemy 20 liczb. Wylosowane zostały następujące liczby: 40, 42, 35, 59, 75, 25, 6, 63, 26, 9, 12, 29, 69, 21, 41, 24, 45, 73, 33, 78. Liczba 78 jest plusem. Wczoraj grający w Stalowej Woli sięgnął w Mini Lotto po piątkę wartą prawie 300 tysięcy złotych. Przypomnę, że zakład z typowaniem 5 liczb kosztuje tylko złotówkę i 50 groszy. Losujmy.
W kasecie maszyny losującej znajdują się 42 kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta. Zwalniamy blokadę i losujemy 5 liczb. Oto wylosowane liczby. 15, 23, 6, 22, 9. Los kaskady kosztuje 2 zł, a daje aż dwie szanse na ćwierć miliona złotych. Żeby wygrać takie pieniądze, trzeba wszystkie wylosowane liczby odnaleźć w jednym z dwóch zestawów 12 liczb na swoim losie. Losujmy. W kasecie maszyny losującej znajdują się 24 kolejno ułożone kule. Bęben maszyny losującej jest pusty. Zwalniamy blokadę i losujemy 12 liczb. Oto wylosowane liczby. 14, 12, 19, 22, 23, 6, 15, 24, 8, 7, 18, 16. Numer superszansy tworzy 7 cyfr zakresu od 0 do 9. Wystarczy go aktywować, żeby grać o 2 miliony złotych. Koszt aktywacji to tylko 2 złote. W drugim dziś losowaniu padły takie oto cyfry. 9, 4, 1, 2, 4, 7, 2. Gratuluję wygranych. W Ekstrapensji codziennie do zdobycia jest pensja po 5000 zł wypłacanych co miesiąc przez 20 lat. Pierwsza taka wygrana w czerwcu padła w Woli Dębińskiej. Pora na kolejną. W kasetach maszyny losującej znajduje się 35 i 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny losującej są puste. Zwalniamy blokady i zaczynamy losowania. Oto wylosowane liczby. 11, 30, 25, 27, 32. A ostatnią wylosowaną liczbą w ekstrapensji jest liczba 1. W ekstrapensji warto grać z ekstrapremią. Zdobyta premia wypłacana jest od ręki i może być warta od 100 tysięcy do nawet, uwaga, miliona złotych. Życzę jak największych wygranych i zapraszam na losowanie. W kasetach maszyny losującej znajduje się 35,4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny losującej są puste. Zwalniamy blokady i zaczynamy losowanie. Oto wylosowane liczby. 15, 7, 18, 11, 10. A ostatnią wylosowaną liczbą w ekstrapremii jest liczba 1. Pora powitać nowych Lotto milionerów. Zwycięzca losowania Lotto ma szansę wygrać ponad 7 700 000 złotych. Natomiast w Lotto Plus do zdobycia jest 1 000 000 złotych. Życzę jak największych wygranych i zapraszam na losowania. W kasetach maszyny losującej znajduje się po 49 kolejno ułożonych kul. Bębny maszyny losującej są puste. Zwalniamy blokadę i zaczynamy losowania. Oto liczby wylosowane w Lotto. 19, 29, 18, 44, 17, 7. A teraz zapraszam na losowanie Lotto Plus. 39, 34, 21, 9, 8, 41. Wyniki losowań oraz informacje o wygranych będą dostępne na lotto.pl. Na tej stronie można zagrać w swoje ulubione gry z każdego miejsca w Polsce i o każdej porze. Przypominam, już jutro losowanie Eurojackpot. Do wygrania jest 120 milionów złotych. Zachęcam do gry. Wieczór w studiu Lotto dobiega końca. Zapraszam na jutrzejsze popołudniowe losowania, a te poprowadzi Marcin Mańka. Dobranoc Państwu.
Kiedy wygrywasz w Eurojackpot, dajesz bliskim jeszcze więcej siebie. Otwierasz się na nieznane i możesz zmieniać świat. A to dopiero początek. Teraz do wygrania 120 milionów złotych. Eurojackpot. Doświadczaj więcej.